Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z Marketu, z tymi nie tylko, dzisiaj sobie pogadamy o kilku rzeczach, również sprzedałem swoją kosę, więc ciekawa sprawa, pogadamy troszkę o tym, ale jeszcze przed rozpoczęciem tutaj filmiku, szybkim wstępem, Pirate Swapik, strona do wymieniania swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie, darmowe $5 wraz z kodem ELzard przy wymianie, do tego strona nie wlicza ceny naklejek, przez co wiemy tu dużo przepięknych craftów, jak z czarmami nie tylko, więc naprawdę jest tego od groma. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodzikiem dostaniecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe $35 i przy doładowaniu $3 darmowe $350. Link do strony będzie w opisie. I tak. Sprzedałem karambicika, zaraz też pogadamy o markecie, więc jak kogoś to nie interesuje, to polecam sobie skipnąć. Sprzedałem karambita do sprawdzonego gościa, który po prostu skupuje skiny. Stwierdziłem, że wymieniam tak sobie zestaw, a chciałem sobie też coś spieniężyć z marketu, a ostatnio nic nie pieniężyłem, więc sobie to spieniężyłem. Też uważajcie, jak będziecie to robić. Pokażę dla zainteresowanych, jaki zestaw teraz zamierzam sobie kupić. Dużo z was pewnie stwierdzi, że jest to zestaw średni, bo ci się nie podoba, ale mi siedzi, co jest najważniejsze. Coś takiego teraz zamierzam złożyć, biały zestaw będzie, więc możecie dać w komentarzu w skali do 10 ocenkę, co o takim zestawie sądzicie. Mi on po prostu siedzi i jest w sumie tańszym zamiennikiem od karambita tamtego i Dopplera wraz z glosami. Więc coś takiego teraz ląduje dla zaciekawych. A my sobie jeszcze dzisiaj przejrzymy market, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Jeżeli chcecie nauczyć się sprawdzać crafty w gierce, to również polecam wejść na mój drugi kanał, link do kanału będzie w opisie, bo dzisiaj wlatuje z tego film. A my przechodzimy już do filmu tak bardziej do marketu, przejrzymy, co się dzieje na Steamie, bo powiem wam, że teraz półtorej dnia chyba nie sprawdzałem marketu, jakoś coś w tym stylu, więc możliwe, że coś się zmieniło. Nie wiem, czy widzieliście reakcję Niko, jak prawie uderzył w ścianę, grając na nasze stare tutaj ENS. Znaczy, no nie stare ENS, tylko z Kasperskim, ale no reakcja była zacna. Generalnie tak, zobaczymy, co się stało na skrzynkach, sprawdzimy sobie Digla i sprawdzimy sobie te rzeczy może z karnetu, jak się tutaj sytuacja wygląda. Generalnie już widzę tutaj, że Dreamsa tak się ładnie trzyma, dalej ta ósemka jest w okolicach. Skrzynki troszkę spadły, ale też nie wszystkie i niekoniecznie dużo. Niektóre więcej, niektóre mniej. Zobaczcie, że skrzynia załania i tak się na bardzo fajnym wahaniu trzyma. I tak jak gadaliśmy, że po tych górkach najprawdopodobniej sobie skrzynie trochę spadną. No i tak zrobiły, teraz się trzymają na trochę niższym progu, który i tak jest bardzo wysoki, nie oszukujmy się, względem ostatniego czasu, więc naprawdę fajnie to wygląda. Galerii no spadło, to spadło, tak jak mówiliśmy, też spadło z tych bardzo fajnych cen. No można się było tego spodziewać, mówiłem, że będzie taki hype i tak to będzie właśnie wyglądać z tym karnetem. I było do przewidzenia, rynek się zachował tak, jak tutaj sobie strzelaliśmy, ale w dalszym ciągu można na graniu w CSA zarabiać, więc naprawdę jest to moim zdaniem spoko sposobik na dorobienie sobie. Wiadomo, teraz mniej, ale zawsze to jest to coś. Odrzutu powiem tak, odrzutu nie oczekuję od niej więcej, cieszy mnie, że jest powyżej złotówki. No i wszystkich skrzynek to nie będziemy omawiać, bo to by zajęło bardzo, bardzo długo. Pryzmat 4 zł, bardzo ładnie, pryzmatu 2 4,60, też przepiękna cena, jakby do piątki, o nie, nie 4,60, a nie, jest 4,60, tylko teraz tutaj się po prostu trochę spadło, ale no powiem wam, że jakby do piątki dobił pryzmatu dwójeczka, no bardzo miła cena, bardzo by to była miła cena. Strefy zagrożenia 4,40 kosztują, chyba też troszkę spadły, tak, też troszkę spadły.
Chociaż nie, to są bardzo małe ilości, okej, czyli ceny trzymają. Okej, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Dobra, sprawdźmy sobie Digla, jak się zachowuje chwilę po, znaczy chwilę, no już trochę minęło, nic w sklepie nie mieliśmy dodane, więc zobaczmy, jak się tutaj dzieje. Olbrzymi spadek już widzę, olbrzymi spadek, zobaczcie, jak Deagle spadł. 196 zł i tu zamówienia po 180, no ciekawe, do jakiego progu spadnie. Myślę, że tak 150 niżej raczej nie powinien spaść, ale jak spadnie, no to powiem, że się zdziwię. Powiem, że się zdziwię. No widoczny spadek, no widoczny, lekkie zużycie również, 28. No widać to na tych spadkach. No mi się tutaj ze sprzedażą Digla jakoś nie śpieszy, chociaż Factory teraz nie mam, mam tylko tego Blue Gema i kilka tutaj innych. Factory już nie mam, więc czy jakoś się strasznie śpieszy? No nie, ale no mocno spadł. Mocno naprawdę spadł. No zauważalny gołym okiem. Gołym okiem, można tak powiedzieć. Sprawdźmy jeszcze szybko Shanghai, jak się to sprezentuje. Chociaż bardzo, powiem tak, bardzo, bardzo średnio mnie interesuje ten event i co się na nim dzieje, ale powiem wam, że jest to po prostu śmieszne względem tego, że zobaczcie, ile kosztują kapsuły, a przecież można je w gierce za złotówkę kupić. To dlaczego są ceny takie na markecie? I wiecie, co jest najlepsze, jak tu wejdziemy? Że codziennie je ktoś kupuje. Ja tego nie rozumiem troszkę. Zobaczcie, 8 sztuk ktoś kupił. No może to kilka osób, ale nawet jak jedna to kupiła, to jedna osoba da 40 zł na 8 kapsuł, gdzie za 40 zł ma 40 kapsuł. No, jest to niezrozumiałe, ale tak to wygląda, nie? Więc powiem tak, bohaterowie w ukrytych pelerynach, bo pomniejszają supply kapsuł, specjalnie kupują z CS-a, żeby tutaj pomniejszyć ich ilość na markecie Steam. No coś pięknego, bohaterowie, bohaterowie naprawdę, są bohaterowie rynku i takich ludzi się <laughs> powinno doceniać, powiem wam. Jest to poświęcenie, poświęcenie. Ze skupowania rzeczy ostatnio mi się w ogóle też nic nie skupuje zamówień, znaczy skupił mi się może jeden, no zobaczcie, jeden mały kras mi się skupił, tutaj 1 zł 50 zł 47, a ile w ogóle te małe krasy kosztują, te przywieszki? Zobaczmy tutaj, po ile one chodzą. Okej, no złotówka, no ale też średniowo, średniowo z tą ceną. Przywieszki jak się w ogóle trzymają, sprawdźmy. Chyba delikatne spadki, co? Na przywieszkach już widzę tak na oko. Delikatne, nieduże, ale na niektórych jest zauważalne są już widzę. A jak to na wyższych tutaj, tych wyższych, na droższych? Jak to wygląda w tym nożyku naszym, półszlachetny. No leciutko spadł, ale to leciutko, taki w sumie spadek bardzo delikatny. No ciekawe, ciekawe, ile ten karnet jeszcze będzie w gierce, no nie, to też mnie to ciekawi. Więc co, to było tyle, życzę wam miłego dzionka, zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu. Trzymajcie się, widzowie, cześć, cześć.